Czy wiesz, że nasze codzienne wybory żywieniowe mają wpływ na planetę? Produkcja żywności odpowiada za około 26% globalnej emisji gazów cieplarnianych. Dzieje się tak dlatego, że gazy cieplarniane uwalniane są do atmosfery na każdym etapie produkcji żywności. Od uprawy i hodowli aż do momentu, kiedy ze sklepu trafią do naszych domów. Co ciekawe, to podczas dwóch pierwszych etapów powstaje około 80% gazów cieplarnianych związanych z produkcją żywności. A teraz przyjrzyjmy się wybranym produktom spożywczym. Zobaczmy, w jakim stopniu ich produkcja przyczynia się do emisji tych gazów. Przykładowo wyprodukowanie 1 kg wołowiny generuje blisko 10 razy więcej gazów cieplarnianych w porównaniu do wyprodukowania takiej samej ilości mięsa drobiowego, a ponad 37 razy więcej w stosunku do nasion roślin strączkowych. Podobne zależności można zaobserwować w zużyciu wody. Najmniej wody pochłania produkcja warzyw i owoców, a najwięcej produkcja mięsa. Dieta planetarna to sposób żywienia, który służy nie tylko naszemu zdrowiu, ale też minimalizuje niekorzystny wpływ produkcji żywności na środowisko naturalne. Okazuje się, że drobne zmiany w codziennej diecie mogą być korzystne dla naszego zdrowia i naszej planety. Oto kilka prostych wskazówek, które warto wprowadzić w życie. Dowiedz się więcej na rodzinnaakcja.pzh.gov.pl.